Dzień dobry, Tomasz Jarych, firma Agropol Jarych, autoryzowany dealer marki Massey Ferguson. Za nami właśnie trwa 25-lecie naszej firmy Agropol Jarych. Zapraszamy na krótką relację z tego wydarzenia.
Przez te 25 lat udało nam się wprowadzić w polski rynek tysiące nowych maszyn. Udało nam się wykonać dziesiątki tysięcy napraw. Nie byłoby to też możliwe, gdyby nie nasza załoga, która jest tu po naszej prawej stronie.
Chciałbym w tym momencie wznieść toast. Wznieść toast za te, również z bratem, wznieść toast za te 25 lat naszej wspólnej współpracy, życząc wszystkim wielu sukcesów w kolejnych latach. Dziękuję bardzo. Na zdrowie.
Jesteśmy dumni, mając takiego partnera jak wy.
To jest wypracowane, tak więc wielkie, wielkie gratulacje. Bardzo dziękuję.
Gratuluję. Ja chciałem naprawdę pogratulować chłopakom, bo myślę, że spełnili swoje marzenia i spełniają te marzenia.
Współpraca się bardzo dobrze układa. Firma jest bardzo solidna, stabilna i współpraca w ogóle bezkonfliktowa. Chciałbym podziękować za te lata współpracy i ja wiem, że będziemy dalej długo współpracować.
W każdej konkurencji była zacięta walka, dużo osób brało udział. Łyżka firmy Metaltechnik. Pan Przemysław z czasem 3 minuty 12 sekund. Bardzo dziękuję wszystkim i gratuluję wygranych.
Że ani w Warszawie, ani nawet w Neapolu nie ma tak fajnie jak u Jarychów w Agropolu. Wszystkiego dobrego, naprawdę, najlepszego. Zdrowia, szczęścia, kolejnych 25 lat razy 5 razy ile, nie bez końca. I najważniejsze dla wszystkich, dużo palenia.
Dziękujemy!
Wszystkiego dobrego!
Wszystkiego dobrego!
Dzięki!